Robi nam to nie tylko zły P R, ale też w ogóle jaki to ma sens. Ja się nie budzę rano i nie myślę o tym, że chcę zrobić komuś krzywdę. Hej, z tej strony Coco Mayaki, wasza autystyczna wróżka. Wróciłam po świętach. Mam nadzieję, że wasze minęły w miarę spokojnie i jakoś przetrwaliście. Ja, mimo że już rok się kończy, to nadal grudzień trochę wewnętrznie opłakuję. Zewnętrznie może nie. Muszę przyznać, że jestem osobą, która bardzo rzadko płacze. Chociaż udało mi się złapać raz na kamerze ten moment, ale jednak zazwyczaj wszelkie emocje kieruję do siebie i mam z tym problem, żeby to uzewnętrzniać. Uważam, że płacz jest jak najbardziej zdrowy i oczyszczający i wręcz zazdroszczę osobom, które potrafią to robić bez żadnych hamulców, bo u mnie to wygląda zazwyczaj tak, że zmuszam się do niepłakania. Tak jak wspominałam, grudzień jest dla mnie zawsze ciężki. Zazwyczaj zaczyna się już z grubej rury, bo mam urodziny na początku grudnia i jest to zwykle bardzo przykry dzień dla mnie tak naprawdę, bo skupiam się na tym, jak minął mi ten rok, co osiągnęłam, albo raczej czego nie osiągnęłam, bo mam do siebie bardzo dużo pretensji i w tym roku też miałam sporo przemyśleń na temat tego, jak mi się żyje po diagnozie, z czasem, jak sobie radzę z odmaskowywaniem się i tak dalej. I jest to jeden z powodów, dla którego spędziłam ten dzień sama i tak naprawdę w ogóle go nie świętowałam. Jakieś dwa dni wcześniej mocno się nad tym zastanawiałam i miałam taki moment troszeczkę załamania, bo zastanawiałam się nad tym, jak mocny wpływ na moje życie ma odmaskowywanie, ale wcale nie w pozytywny sposób. To znaczy, że część ludzi, które poznałam po diagnozie, poznało mnie tak jakby w pełni, bo na wstępie już wiedzieli, z kim mają do czynienia, więc nie musiałam się tak mocno przy nich pilnować i dzięki temu też poznałam cudowne osoby, więc to jest ogromny plus, ale ludzie, z którymi znam się od dłuższego czasu, od lat wielu, to czuję, że te osoby mają nadal problem z tym, żeby zrozumieć, że, że ta osoba, która dla nich była najczęściej w ich życiu, to byłam ja w wersji maskującej, więc jeżeli zaczynam się czuć swobodnie na tyle, żeby zachowywać się tak, jakbym chciała, jak się zachowuję, kiedy jestem sama na przykład, to nagle zaczynają się pytania, czy wszystko w porządku, co z tobą jest nie tak. I ja wiem, że to nie jest ich wina. I ja rozumiem, że dla nich to też jest ciężkie, żeby się przystosować, dostosować i mnie zaakceptować taką, jaką jestem naprawdę. Ale jednak mam wrażenie, że oni ciągle zapominają. Po prostu ciągle mam wrażenie, że im się wydaje, że to nie jest prawda i że w momentach, kiedy jestem sobą, to tak naprawdę udaję, bo dla nich to jest tak nienaturalne. Wtedy zauważają te wszystkie errory. Jak najbardziej to rozumiem z jednej strony, ale z drugiej mi jest bardzo ciężko, bo jeżeli ja się odmaskowuję, staram się odmaskowywać przed kimś, tym bardziej pokazuję siebie, to znaczy, że się przy tej osobie czuję bezpiecznie. Ale to nie umniejsza faktu, że no to boli, bo to znaczy, że ta ja, prawdziwa ja, jest nie taka, jakby chcieli. Woleliby mnie w wersji przed. Takie mam wrażenie, takie mam odczucia. Chciałam tylko o tym wspomnieć odnośnie tych łez, bo w tym roku płakałam może ze trzy razy. W tym właśnie te parę dni przed urodzinami się popłakałam na myśl o tym, że osoby, które są mi bliskie, mnie w rzeczywistości jeszcze nie potrafią lub nigdy nie będą potrafiły zaakceptować w pełni i że tak naprawdę mnie nie znają albo nie chcą mnie poznać taką, jaką jestem. Także tutaj taka realizacja nie była przyjemna. Nie cierpię płakać w ogóle. Nie cierpię, zawsze mnie potem głowa boli, źle się czuję. Nie wiem, jak robią to osoby, które robią to często, może są przystosowane jakoś, ale ja nawet jak w kinie popłaczę, czy oglądam jakąś y, jakąś emocjonalną reklamę, to jestem dla siebie taka zła, bo potem cała głowa mi pulsuje i przez pół dnia jeszcze czuję fizyczny wpływ tego, że przez dwie sekundy poleciała mi łza. No w ogóle how. Nie wiem, jak to się dzieje, ale no tak to u mnie wychodzi. Nie wiem, jak to robią te osoby, które często płaczą. No ale dzięki temu moje urodziny spędziłam tak naprawdę nie robiąc nic. Tak jakby w ogóle ich nie było, więc spoko. No ale udało mi się przetrwać Wigilię, całe święta, spotkać się z rodziną i nadchodzi wreszcie koniec roku. Mam nadzieję, że następny będzie lepszy. Życzę też Wam tego z całego serca. <laughs> Żebyśmy wreszcie odpoczęli od tych wszystkich dram, od tych problemów. Żebyśmy przestali być w tym stanie tego ciągłego napięcia. Fajnie by było. Ale były też pozytywne momenty, więc nie było tak strasznie, nie było tak źle. Pokażę Wam coś. To jest Cinna. Dostałam go od Violet. Dziękuję, Violet, pozdrawiam serdecznie. Posłuchajcie go sobie teraz, czas na A S M R. Jestem po prostu totalnie nim zauroczona i mam go ochotę tylko tak sobie go dać tutaj. Jest przekochany i daje te łapki tak naturalnie, jakby był naprawdę <laughs> żywy. Także uwielbiam go. I poza tym, że jest sensoryczną zabawką, to zastępuje mi żywe zwierzę. <laughs> Jak na razie nie mogę sobie pozwolić na żywego kotka czy innego zwierzaka, więc to jest prezent, który był jak najbardziej trafiony i kolejny raz dziękuję Ci, Violet, za... <laughs> No popatrzcie, brakuje mi po prostu słów na to, jak jest cudowny. Zawsze, zawsze marzyłam zresztą o takim zwierzątku. Cinna został nazwany na cześć mojego ulubionego bohatera z serii Hunger Games, Igrzyska Śmierci. Sorry, jeśli Wam przeszkadza to chrząszczenie, ale ja go, mnie akurat uspokaja bardzo. Ma ten rodzaj takiego szumu, to się chyba nazywa brązowy szum. Nie biały, tylko brązowy, właśnie taki pomiędzy. Trochę wydaje dźwięki jak muszelki.
Trochę jak jakieś kosteczki, jak moje kości, więc też jesteśmy besties totalnie. Poza tym układa się właśnie idealnie. Tak, więc teraz będę siedzieć już z nim na ramieniu albo w drugą stronę, żeby wyglądał bardziej przyjaźnie. Patrzcie się. Najpiękniejszy zwierzak na świecie. No ale poza smutkiem było też, jak widać, trochę radości, trochę przyjemnych momentów też się zdarzyło, więc nie było tak źle. Po prostu mocno zastanawiałam się nad faktem, że coraz częściej mówię o tym, że jestem autystyczna. Nie, nie boję się przedstawiać i mówić: hej, jestem Coco i jestem na spektrum, więc przy nowych osobach nie ma to dla mnie aż takiego problemu. Gorzej jest z osobami, które już znam, albo jest to rodzina. Także tutaj jest, jest to ciężkie, mimo że już oficjalną diagnozę mam ile? Dwa i pół roku czy coś takiego. Od ponad roku biorę leki na A D H D i to też mocno mi uświadomiło, jak wiele straciłam, nie mając dostępu do tego leczenia. I to też był jeden z powodów, dla którego byłam taka smutna i płacząca w urodziny, bo nadal mierzę się z rodzajem żałoby nad życiem, jakbym miała wcześniej postawione odpowiednie diagnozy i dostęp do odpowiedniego leczenia. I jak wyglądałyby moje związki, moje przyjaźnie, moje znajomości, jak wyglądałaby moja kariera, jak wyglądałaby nauka. Także to są rzeczy, z którymi musiałam się zmierzyć. Raczej zaakceptować to, że to już nigdy nie jest do cofnięcia, ale to nie zmienia faktu, że to boli <laughs> i to jest po prostu przykre, smutne, jak wiele straciłam. Ja z jednej strony nie pozwalam sobie na takie użalanie się nad sobą, ale przez to niepozwalanie sobie na to jestem tak mocno zablokowana i zestresowana i przez to później dochodzą fizyczne problemy, bo nie potrafię tych emocji wywalić na wierzch, przerobić. Tylko je sobie tak chowam głęboko i udaję, że tego nie ma. I dopiero później przychodzi refleksja właśnie, bo mija kolejny rok, bo Coś się wydarzy i nagle pękam. Chodzi o to, że gdybym miała takiego Cinnę, powiedziałabym, że takie sztuczne zwierzątko wydrukowane na drukarce trzy D albo coś podobnego do niego jest mi w stanie pomóc o wiele <laughs> bardziej niż jakieś leki albo jakaś terapia. Gdybym to wiedziała pięć lat temu, dziesięć lat temu, to na pewno moje życie byłoby bardziej komfortowe. Także tutaj nawet nie tylko chodzi o leczenie psychiatryczne, leczenie psychologiczne, ale też takie małe rzeczy jak odpowiednie książki, nauka stawiania granic, rozumienie, że mam prawo do odmawiania w niektórych sytuacjach zamiast zmuszania się i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, które mogłyby być mniej męczące, mniej utrudniające mi życie. Próbuję sobie jakoś tam żyć po nowemu i mierzyć się z tym nowym życiem, które nakłada się na stare i często nie idzie w parze. Więc tutaj dochodzi do jakichś e, problemów, a zarazem pamiętanie, że kiedyś może było przez to łatwiej, kiedy działałam, działałam na autopilocie, się nie zastanawiałam. To no, jest, jest dużo tego. Ale też poza tym zastanawianiem się nad odmaskowywaniu, to też często pojawia się w moich rozmowach, chociażby z Violet, temat tego, gdzie jest granica pomiędzy diagnozą, której można używać jako tarczy w momentach, kiedy powinno się używać jej jako tarczy, jako wyjaśnienie dla jakichś zachowań w jakichś sytuacjach, a kiedy to jest przegięcie. Kiedy okaże się, że jesteśmy wcale nie autystami, tylko po prostu okropnymi ludźmi, <laughs> którzy korzystają z tego jak wytłumaczenia, tak jak często się pojawiają takie komentarze w internecie, że a po prostu ktoś jest leniwy, a nie, że ma depresję. To wcale nie jesteś autystyczny, tylko jesteś chamem, czy coś ten deseń. Jaka jest różnica, kiedy, kiedy stwierdzić, że faktycznie trzeba się zastanowić nad swoim zachowaniem i je dopasować do sytuacji, a kiedy na przykład Powiedzieć cioci, nie, nie przyjdę na twoje imieniny, bo mówisz mi okropne rzeczy. Chodzi mi o to, żeby to nie było takie autistic jail free card, jak w Monopoly. Bo autyzm nie jest wytłumaczeniem, że ktoś jest okropną osobą, że ktoś ma takie cechy charakteru, a nie inne, nad którym powinien pracować, jeżeli jakoś chce funkcjonować w świecie. Bez względu na to, czy to jest świat neurotypowy, czy neuroatypowy. Po prostu niektórych rzeczy się nie robi. Bez względu na to, jaki ma się mózg. Chodzi mi o to, że na przykład jakieś dwa tygodnie temu strasznie mnie zdenerwowało to, że Kanye West, nie wiem, czy śledzicie dramy na jego temat i to, co tam odwalał ostatnimi czasy, nawet przed Balenciaga Gate i tak dalej. Po kolejnej dramie, po kolejnych a, kancelacjach, po tym jak kolejny raz został zbanowany na Twitterze, Kanye wyszedł do dziennikarzy, znowu zaczął opowiadać swoje niestworzone historie na temat Boga, na temat tego, jak jest to on nieomylny i wspaniały i genialny, niezrozumiany. I zaczął opowiadać o tym, że to nie jest wcale jego kolejny epizod maniakalny, ponieważ od dawna mówi się na ten temat i kilka razy potwierdzał to zresztą, że Kanye ma zaburzenia dwubiegunowe. Co jakiś czas to dementuje, że lekarze kłamią. Zresztą o lekarzach też się wypowiadał, głównie niepochlebnie zazwyczaj. No ale wyszedł do dziennikarzy i w trakcie tego swojego rantu powiedział, że, że on jest trochę autystyczny po prostu. Postaram się wam to tutaj puścić.
I am not bipolar. I'm not in some kind of episode, but I may be slightly autistic, like Rain Man. And that's part of my superpower. That's the reason why.
I że to nie jest jego wina, te wszystkie jego zachowania. On po prostu jest genialny, jest autystyczny. Yy, jeszcze do tego porównał siebie do Rainmana, więc brak mi słów. Blah.
No, okropna wypowiedź. Jak zobaczyłam, to pomyślałam sobie, kurczę, nawet jeśli jest autystą, to to nie jest wytłumaczenie nigdy, tak samo jak jego zaburzenia osobowości, zaburzenia psychiczne, nigdy nie były wytłumaczeniem na, te, na temat tego, jak okropnie się zachowuje w stosunku do swojej byłej żony, do ludzi pracujących dla niego. Nawet nie chcę się wypowiadać na temat tego, tego co mówił i robił Kanye. Możecie sprawdzić sobie na bieżąco, jeżeli nie jesteście obeznani. Powiem tylko, że chciałabym, żeby od czasu do czasu pojawiło się w jego otoczeniu osoby, które nie dość, że nie mówią tak, tak, to jeszcze do tego mają dla niego dobre rady, bo mam wrażenie, że jest to osoba, która ma zbyt wielkie wpływy, zbyt wielkie pieniądze i zbyt niebezpieczne pomysły. I jego wypowiedzi, które są nie bez powodu kancelowane, bo nie chcę nawet używać tych określeń. I te wszystkie jego zachowania nie wyjaśnia tego autyzm, a on tego tak użył, jakby to było taka różdżka, że a, nawaliłem, ale nie, nieważne, przecież ja jestem autystyczny, to mi wolno, mi wolno wszystko. No. Tak samo ilekroć słyszę, że jakiś morderca w momencie, jak jest złapany, używa jako obrony tego, że jest na spektrum, to po prostu robi nam to nie tylko zły P R, ale też w ogóle jaki to ma sens. Ja się nie budzę rano i nie myślę o tym, że chcę zrobić komuś krzywdę. I nie znajduje się to na liście kryteriów. Jeżeli interesujecie się true crime, to chociażby w Kanadzie był Asperger, Incel, Terrorist Attack, chyba tak, tak w mediach używali takiego chyba hasła, pamiętam kilka lat temu. Albo Robert Durst, który zasłynął między innymi dzięki serii dokumentalnej na H B O The Jinx. Bardzo polecam. Nie chcę spoilować, bo jest to ważne, żeby nie zaspoilować, ale polecam ten dokument, zwłaszcza do końca, do ostatniej sceny przede wszystkim. I jest to jedna z osób, które również używało tego w linii obrony jako argumentu, który miałby powodować, że ta osoba jest niewinna, bo jest na spektrum.
Też chyba rok temu była drama jednego youtubera, którego kiedyś oglądałam dosyć często. Nazywa się Jimmy Snow. Ja się dosyć interesuję fundamentalistami amerykańskimi. Jakoś tak, mimo że nie, że jestem niewierząca, to kulty, ale też wszel- wszelkie odłamy mormonizmu czy chrześcijaństwa w Stanach bardzo mnie tam interesuje. I Jimmy Snow kiedyś często leciał mi w tle, z tego względu, że jest to zagorzały ateista i na swoim kanale najczęściej wrzucał newsy na temat fundamentalistycznych dram, jakieś ciekawostki, więc przyjemnie mi się tego słuchało, lubiłam go słuchać, ale jakiś rok temu został skolautowany, że tak powiem. Okazało się, że poza udawaniem bardzo otwartego i oczytanego feministy, ateisty, okazał się jednak nadal konserwą i do tego z mocno manipulatorskimi zachowaniami. Wiele kobiet się odezwało i opowiadało bardzo niefajne historie na temat tego, jakim jest człowiekiem. Później um, ze względu na to, że bronił tam jednej youtuberki, um, to obrażał inną bezpodstawnie i wyszedł z niego trochę taki simp. No ogólnie bardzo słaba akcja już jako taka. Zachował się bardzo niefajnie i wyszło wiele jego zachowań, które są karygodne. I po prostu pewnego dnia nagrał wideo, mówiąc, że hej, słuchajcie, okazało się, że mam autyzm i to dlatego taki jestem. I sorry, ale taki jestem, bo mam autyzm i nara. I tutaj wtedy straciłam już kompletnie do niego szacunek i od tej pory go nie oglądam, bo nie uważam, żeby autyzm wyjaśniał tak toksyczne zachowania i mógł być taką, takim płaszczykiem anulującym rzeczy, sytuacje, które podchodzą pod momentami kryminalne zachowania. Także Więc jest jakaś granica pomiędzy mówieniem: hej, słuchaj, przepraszam, ale nie przyjdę do ciebie, ponieważ bardzo źle się czuję wśród takiej a takiej grupy ludzi i możemy się zobaczyć z kolei w dwójkę w innym terminie i nadrobić zaległości, nie wiem, szukać innych rozwiązań, dopasowywać do swoich możliwości. Ale nie tłumaczyć na zasadzie nie, bo nie, bo jestem autystyczny i ty się masz dopasować do mnie. Bo nie w każdej sytuacji tak można i też mam nadzieję, że na pewno nieraz zachowałam się okropnie, nieświadomie. Na pewno jest mi wstyd za wiele sytuacji, ale też dzięki poznawaniu siebie, dzięki poznawaniu swojej diagnozy nauczyłam się, jak inaczej reagować w takich sytuacjach, w których sobie nie poradziłam. Zamiast po prostu używać tego jako wyjaśnienia, że po prostu mam autyzm i koniec. Ja zawsze też mówiłam, odkąd pamiętam, to prosiłam o to, żeby ktoś dawał mi wskazówki i też dawał mi feedback na bieżąco, to ja postaram się go wdrożyć, przerobić tą informację w głowie i zawsze wolałam popełnić jakiś błąd, bo w ten sposób uczyłam się, jak go następnym razem nie popełnić. Tylko jeżeli ktoś nie daje mi informacji zwrotnej, to nie zawsze jestem w stanie się sama domyśleć tego, że coś robię nie tak. I wydaje mi się, że takie podejście jest jak najbardziej okej, żeby mówić, że jest się na spektrum, dawać znać po to, żeby osoba, z którą mamy do czynienia, miała dostęp do narzędzi, czy żeby dowiedziała się, jak z nami współpracować, jak z nami rozmawiać, żeby się lepiej dogadać. Tak mi się wydaje, że tak, tak powinno to wyglądać i fajnie by było, jakby tak to działało, zamiast po prostu chodzić z kartką. Mam autyzm i tyle, nic więcej. No i myślę, że nie ma co więcej o tym już mówić, bo ja jestem zmęczona i Cinna jest zmęczony. Chcielibyśmy iść już spać i skończyć ten rok.
Okej, mam nadzieję, że wasz nowy rok, jeżeli świętujecie Sylwester, to będzie przyjemny. Ja akurat nie świętuję, po prostu zawsze czekam, aż skończą się fajerwerki, których nie rozumiem, że w ogóle nie, nie rozumiem, czemu nadal istnieją i ich ktoś używa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mam nadzieję, że będzie ich jak najmniej albo w ogóle. Czekam, aż się skończą i dopiero wtedy idę spać, bo wiem, że i tak bym nie zasnęła, bo bym dostawała zawału przy każdym strzale. Więc mam nadzieję, że wasz Sylwester będzie przyjemny, miły i spokojny. I nowy rok jak najmilszy. Także żegnamy się razem z Cinną. Do zobaczenia w nowym roku. Boże, ale sucharnia. No ale tak będzie. Pa.